Koniec pracy. Jeszcze tutaj trochę ogarnę. Też u Was tak się zdarza dziwnym trafem, że zaczynacie pracę, jest czysto i ładnie, a jak się kończy, to niestety dużo tego wszystkiego jakoś się tutaj poniewiera zawsze. Może tylko ja tak mam, ale składam już tutaj, patrzymy, czy to wszystko razem będzie pasowało. Pilarka z tym frezem daje naprawdę dużo wiórów i prawie dwa worki, słuchajcie, więc całkiem sporo. Dobra. No wszystko muszę, kurczę, zabrać, no. Już nie mam miejsca. Naprawdę już brakuje miejsca u mnie. Dobra. Kładziemy w takim razie dwie dolne poprzeczki. Widzicie, jakie od razu łódki się robią. Oczywiście później to, kiedy będzie połączone razem, to się wszystko wyprostuje, ale to też widać, jak się buczyna lubi prężyć. Słupki są tam. Tutaj mamy te xy. No i teraz wkładamy te xiki razem. Opa! No tutaj idealnie tego nie będę układał, tak tylko żeby Wam pokazać co i jak. 50 od dołu, 50 od góry.
Pach, pach, pach i gotowe. Proste i łatwe, prawda? Nie patrzę na zegarek, bo zacząłem wczoraj, przełożyłem dokończenie na dzisiaj i wczoraj jeszcze miałem włączony stoper i chyba zatrzymałem się w granicach 2 godzin. Dzisiaj te frezowania i ostatnią tutaj jeszcze czynnością, która musi być wykonana, to będą frezowania samych krawędzi, ale nie wiem, czy tego już chyba nie zrobię u Wojtka, ponieważ cała produkcja, że tak powiem, ja wziąłem tylko jedno przęsło, tak jak mówiłem, tych przęseł będzie więcej. Będą jeszcze poerkowane część z tych elementów, gdzie będą widoczne. One będą nadana jakaś erka, bodajże 6 czy 8 mm. Później wszystko będzie pomalowane, później będzie skręcone i sklejone i później będzie znowu malowane. Czy może nawet klejenia nie będzie, może będzie tylko skręcane. To wszystko Wam opowiem, kiedy dojadę do Wojtka i to pierwsze przęsło będzie zrobione, to będę wiedział, jak to chce Wojtek wykończyć. Płotek jak malowany, prawda? I oczywiście później, kiedy będzie to już zamocowane w docelowym miejscu, również Wam pokażę, jak to będzie wyglądało, bo tych przęseł będzie naprawdę sporo i myślę, że one razem z tym murkiem będą tworzyć naprawdę fajny, fajny klimacik. Będzie to bardzo ładnie wyglądało estetycznie. To wszystko na dzisiaj. Kolejna realizacja 2,5 metrowa skończona w Domidrewno i zapraszam do kolejnych. Na razie.